Wciąż mówią mi, jak żyć, mam siedzieć cicho, mam nie wychylać się, cierpliwie czekać, a świat tak kusi mnie i wiem, że to mój czas. Chcą skrzydło obciąć mi, bo mogłabym spaść, a ja polecieć chcę choć jeden raz. Nie uciszajcie mnie, bo wiem, że to mój czas i sama chcę wybrać z życiowych ról. I nawet gdy przegram, to będzie mój błąd. Jeśli będę płakać, trudno, widocznie miałam pecha. Czy będę jak ten deszcz, co tworzy tęczę? Czy w burzy zmienię się, co wszystko niszczy? Mam błyskiem, czy też czas go wokół życia być? Teraz pofrunąć, a jeśli mam runąć, raz się umiera. Czyż nie? Życie to przecież słodki cukierek, chcę z niego ugryźć choć kęs. Więc świecie, szykuj się, bo właśnie idę. Wybrałam dawno cel i będę śpiewać. Nie uciszajcie mnie, bo wiem, że to mój czas. Wierzcie mi, wiem, czego chcę, czemu więc tak trzęsę się. Dobrze wiem, mam jeden strzał, nie będzie już więcej szans. Boże, i znów tremę mam, starczy wymierzyć i bam! Hej, show biznesie, oto ja chcę sama wybrać najlepszą z ról. I nawet gdy przegram, to będzie mój błąd. Jeśli będę płakać, trudno. Widocznie miałam pecha, więc świecie, szykuj się, bo właśnie idę. Wybrałam dawno cel i będę śpiewać, nikt nie zdoła już nigdy mi wmówić, że to nie mój czas.